Za radą Zbyszka Czarneckiego pojechaliśmy zwiedzić wąwóz Georges de la Fou. Z Saint-André jest tam nieco ponad 40 kilometrów. Aby nabrać sił, zaczęliśmy od obiadu nad rzeką Tech, która wypływa z wąwozu. Uzbrojeni w kaski otrzymane przy zakupie biletów, wchodzimy do wąwozu. Wąwóz ze względu na bezpieczeństwo i płynącą rzekę zwiedza się idąc po pomostach, a zawieszone nad nimi siatki zabezpieczają przed spadającymi kamieniami. Wysokie i malownicze ściany wąwozu oddalone są od siebie od 1,5 do zaledwie kilku metrów. Jest to jeden z najwęższych wąwozów na świecie. A tak wyglądał nasz spacer wąwozem zarejestrowany kamerą filmową.
Dobre.
Wąwóz ma długość około 1500 metrów. Jednak ze względu na uszkodzone podesty nie dało się dojść do końca i musieliśmy zawrócić. Zwiedzanie pięknego wąwozu kończymy odpoczynkiem nad rzeką Tech.